Siemano kolano, w kolejnym odcinku, w kolejnym filmie. Dzisiaj zabieram Was na działkę. Pokażę Wam, mam zamiar coś ciekawego zrobić. Stuningować trochę drzwi do, dział, do domku działkowego. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć. Zapraszam do oglądania. A, zobaczcie, jak tatuś zrobi dzióbka, to nie ma. No, zapraszam. Dobra, ale zanim Wam pokażę, o co mi chodzi, najpierw idę zobaczyć, bo wczoraj miałem mały problem. Opadł mi trochę. Hehe, wyzboczeńce. Arbuz mi trochę opadł. I wczoraj go tak sowicie podlałem, a widzę, że dzisiaj stoi prężnie. Ale zobaczcie, arbuzik. Żebym nie był gołosłowny. Łarbuzik. Tam jeszcze jeden na płocie rośnie. Tutaj mamy jeszcze łarbuzik. O, widać tam. Arbuzik taki duży. Arbuzik taki duży. Będę królem arbuzów. No, będę na kilogramy to sprzedawał. No i dobra, niektórzy z Was już pewnie wiedzą po opakowaniu. Jest to zegarek ten Smart Lock firmy WELOCK. Ja go tutaj już widać odpakowałem, ale odpakowałem go tylko po to, żeby zobaczyć, czy wszystko w nim jest. I dzisiaj mam zamiar, już Wam tutaj pokazuję, zamontować to w te oto tutaj drzwi. Czemu w te oto tutaj drzwi? A bo tak. A czemu nie? Kto bogatemu zabroni? Więc dość tego pierdololo. Otwieramy to. Sprawdzimy, co jest w środku. Jak to wygląda. Dobra, tutaj jest ten I D, to trzeba będzie zasłonić. Może by mi się jakiś zbój, jakiś złodziej nie, nie wrąbał. Tutaj w opakowaniu już więcej nic nie ma. Nie. No instrukcja obsługi standardowo. Standardowo również po polsku nie ma. Jest angielski, jest niemiecki, włoski, francuski i hiszpański, español. Ale to mi się do niczego nie przyda, jeżeli chodzi o hiszpański, bo no comprende, czy jakoś tak to się mówi. To jest, ma trzy funkcje. Można otwierać kartą, odciskiem palca. Proszę bardzo, albo na kod PIN. Będziemy dzisiaj testować wszystkie trzy warianty. Zestaw narzędzi, kluczyk, imbusik, jakiś tutaj taki śmieszny śrubokręcik, wygląda trochę jak miałby być bryloczkiem. Trzy karty do otwierania, można domówić, żeby było więcej. Yy, przedłużka do zamka, śrubka przedłużająca. To się przydaje, jak na przykład drzwi są grubsze i po prostu trzeba go troszkę bardziej wystawić. To to jest yy, tak jak do iPhone'ów czy tam do innych telefonów do restartowania albo do wyciągania karty. Yy, śrubki zapasowe, bardzo fajne, bo te małe śrubki potrafią się bardzo szybko zgubić przy wykręcaniu, a szczególnie, że tutaj trzeba właśnie, żeby do pokrywy się dostać, wykręcić taką małą śrubkę.
I ona może gdzieś tam sobie polecieć. Dobra, otwórzmy to. Zobaczmy, jak to wygląda w środku i co trzeba zrobić. No i dobra, po otwarciu, po zdjęciu tej klapki to tak wygląda. Wtedy możemy tutaj tą przednią klapkę otworzyć. A jeszcze dla Waszej informacji, ta śrubka, która tutaj montuje, że tak powiem, tą klapkę na stałe, znajduje się normalnie w tym pudełku. I jest ona bardzo ważna, bo bez niej nie domkniemy klapki, bo baterie będą wypychać. Mamy podłączenie tutaj U S B C, to jest połączenie awaryjne w razie jakby się nam baterie wyładowały, to wtedy można do tego podłączyć jakieś źródło zasilania typu, nie wiem, powerbanka, takie rzeczy i wtedy sobie tutaj podłączacie, cyk, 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 myk, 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 wpisujecie i otwieracie, nie? Wchodzą trzy paluszki, te małe, jakie to są? A A A to są. Bardzo ładnie jest pokazane jak, nie da się tutaj praktycznie pomylić, no chyba nie wiem, trzeba byłoby być, nie wiem, niewidomym, żeby się pomylić. Yy, dobra, włóżmy te paluszki. Cyk, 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 nie, gówno, źle. No niby tak ładnie napisane i widzicie. I tak pomyliłem. O, coś zapikało. Coś, coś się uruchomiło. Dobra, nie marudź. Już jest wszystko gites. Śrubkę zakręcamy. Użyjemy tego specjalnego narzędzia. Dobra. Mamy to. No i dobra, to mamy skręcone. I teraz tak patrzę trochę w tą instrukcję. Według tutaj yy, producenta to praca jest możliwa tego zamka przy minus dwudziestu pięciu do sześćdziesięciu stopni, więc może być na zewnątrz, ale pod zadaszeniem, bo on nie jest wodoszczelny. Ym, co tutaj jeszcze mamy? Mo-, możliwość otw-, otwierania to jest na odcisk palca, na tutaj na PIN, na kartę oraz przez Bluetooth, czyli przez aplikację, którą mielibyście na telefonie. No, czas pracy na bateriach to jest niby od dziesięciu do dwunastu miesięcy. Co my tu jeszcze mamy ciekawego, co by wam tu powiedzieć? Cyk, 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 cyk. Gdzieś tu było ile, co, jak. O, dobra, mam tutaj tą ważną informację, czyli tak, na odcisk palca można sto odcisków palca, na pin ten taki normalny wklepywany to dwieście i na karty to jest sto dziewięćdziesiąt dziewięć kart, więc idealny gdzieś do jakichś pensjonatów, jakichś tam takich e, obiektów, gdzie przewija się dość sporo osób. Wtedy na pewno nie ma problemu. Dobra, koniec tego, zabieramy się. Aha, tu jest jeszcze ten Q R kod do aplikacji, e, z którą współpracuje ten oto tutaj jegomość. Nic, zabieramy się za montaż, bo tu nie ma czasu. Widać, nie widać. Dobra. A od czego trzeba zacząć? No zacząć trzeba oczywiście od zdemontowania starego zamka. O kurde. Ale żem dowalił. Co ta śruba taka krzywa? Matko święta. Tam dali śrubę? Nie, nie dali. Mam nadzieję, że to <clears throat> ta śruba będzie pasować. Jak nie będzie pasować, to Houston mamy problem. Dobra. Teraz to trzeba jakoś tu ustawić, żeby to wyciągnąć. Nie, tak jest. Kurde, jak to wyciągnąć? Ten cycek powinien się zapaść i wtedy powinien wyjść. Tylko ile tu obrotu musi być? Nie wiem, ja tu jeszcze odkręcę ten przód. Może to sztywno trzyma i dlatego to nie chce wyjść. Ale coś tu widzę już pierwsze komplikacje. No i dobra, dwie śrubki poluzowałem, tak jak widać tu i tu i jako tako po japońsku wyszło. Trzeba ten klucz wtedy tak pod kątem dać i wtedy to wychodzi. Dobra, ale to jest najmniej ważne. Skupmy się na robocie. Aha, tego trzeba odkręcić. No dobra. To musimy wrócić tu do stołu roboczego. Cyk. Bo musimy rozkręcić musimy rozkręcić to. Tego się nie da rozkręcić, bo to jest zalane. Czyli nie, guzik nie jest zalany. Tutaj jest dziurka. Wsadza się imbusik, bierze się, odkręca i elegancko można sobie tutaj rozstaw ustawić, nie? O kurde, nie widać. O, teraz widać. O, rozstaw zamka ustawić, nie? Na jaką długość to ma iść. Dobra. No ale teraz mnie interesuje inny fakt jakiś.
A, tutaj też można rozstaw ustawić, widzicie. Pięknie. I tutaj to jest ten cylinderek. Kurde, nic nie widać. Ten cylinderek, który się tutaj dokłada. I wtedy można sobie elegancko poszerzyć, jakby w razie W drzwi były za szerokie. Ja! Dobra. Sąsiad mi tu trochę przeszkodził, ale mamy rozkręcone. Zobaczmy, czy ta śruba pasuje. Tak, to jest śruba, to jest śruba uniwersalna. Otwór też jest uniwersalny. Dobra, to można... Ale zaraz, najpierw sobie przymierzymy. Przymierzymy sobie, jak to będzie pasować faktycznie. Czy to będzie... Aha, no to musi pasować, bo jak będzie śruba pasować, to znaczy, że zamek jest sam w sobie dobrze ustawiony. A, tylko weź tam człowieku teraz celuj. Nic nie widzę. Gdzie jest ta dziurka? Panie, gdzie jest dziurka? Dobra, nie wiem. Celujemy na chybił trafił. Ale chyba mamy. Guzik, nie mamy. To mi się widzi. A, to dość głęboko wchodzi, dobra. Ale to nic. Głęboko wchodzi. Ale akurat pasuje do moich drzwi, więc jest gitara. <clears throat> No to nie są takie standardowe drzwi domowe, ale myślę, że tu powinno być ok. Dobra, tu nie ma co się upierdzielać. Zamek jest przykręcony. Zamek jest przykręcony. Teraz pytanie moje brzmi. Nie, no dobrze, tak musi być. Wtedy możemy sobie elegancko skręcić. Teoretycznie. Patrz ta to. <laughs> No przecież to jest... No piękne, piękne. Załóżmy jeszcze tą pokrywkę. Ja nie będę jej skręcał na razie. Ale tutaj sobie można elegancko, zaraz was tutaj... O, Parkinson. Tu was elegancko przystawię.
Weźmiemy sobie, o, cyk. Tu dokręcimy, żeby sztywno się działo. O, sąsiad coś rżnie. To sobie założymy dla efektu, że tak powiem, wizualnego tylko i wyłącznie na chwilę obecną. No i co? I tak to wygląda. Nie będę drzwi na razie skręcał, bo to wszystko sobie spasuje. Ale zobaczmy tak. Tu jest wszystko standardowo ustawione. Weźmiemy kartę. Weźmy kartę. I proszę bardzo. No co? Czy nie jest pięknie? No to chodzi. Bo nie przykręciłem tego, ale czy nie jest pięknie? No i teraz jest zamknięty. I sobie możecie kręcić ile wlezie. Trzeba nacisnąć kłódeczkę. Przyłożyć. Proszę bardzo. Pięknie otwiera. Teraz sprawdźmy jeszcze standardowy pin. Pin można przestawić, więc mogę Wam pokazać, jaki jest pin. Zobaczmy. Nie, to coś... A. Widzicie, jeszcze trzeba kłódeczkę nacisnąć. Można? Można. Na odcisk palca próbujemy? A nie, bo trzeba kłódeczkę nacisnąć. Cyk. Otwiera, zamyka. Tu nie ma żadnej filozofii. Jak to z aplikacją działa, tego jeszcze nie wiem. Będę to testował. Jest możliwość podpięcia tego też do Wi-Fi. Tylko trzeba dokupić taki router specjalny. Yy, I co? I tyle. Podoba Wam się, czy się nie podoba? Dajcie znać w komentarzach. Będzie tutaj, no co będzie? Luksus. Ja to składam i się stąd zawijam. Tu Wam jeszcze raz pokażę, jak wygląda to pudełeczko, jak wygląda e, tutaj wszystkie informacje ta firma, nazwa tej firmy, strona tej firmy. Jak macie ochotę, to pod filmem będzie kod zniżkowy oraz e, link do sklepu. Wejdźcie, zobaczcie, może coś znajdziecie dla siebie. A ja Was pozdrawiam, trzymajcie się, hej.